Ja, co to jest?
Dobra, jestem.
O, daj mi coś.
Jezu, jakie lagi mam.
Ja nie mam. Daj mi coś.
A tu muzyki nie ma?
I to dużo.
Ej, czekaj, muzyka jest? Jest. O, jest.
Daj mi coś.
Ty, dwa miliony! Zobaczmy coś sto.
No. O, zresetował się.
O kurde, jakie to jest duże. Ja ten pinecone muszę mieć.
To nie ma, nie. A daj mi coś. No co?
Czekaj, czekaj.
Daj mi.
Dam ci coś.
Chcesz? Jo. To jest, to jest większe niż, niż, niż twoja, niż twoja głowa.
Miałem większe i dołącz na streama. Czekaj, co ja mogę ci dać? Ile?
Wszystko.
No patrz, bo gdzieś jakie ty stare duże.
Tak.
Co ci mogę dać? Coś, żeby cię wzbogaciło? U. Dam ci te mango. Czekaj. Gdzie to jest? To jest to?
Tornado!
Olek. Dostaniesz dużo.
O. Co to jest?
Nie wiem, coś tu? Nie czekaj jeszcze to.
Tylko tyle?
Mhm. Sprzedaj to. Sprzedaj. A.
Tylko tyle? Szału nie ma. Ile?
<laughs> Ja pierdzielę. Ile?
O, jeszcze jeszcze
Stary, wiesz jak to mało dla mnie? Mogę ci dać jeszcze trzy razy więcej.
No to daj mi.
Nie. Nie.
No bro.
Bo na cholerę ci... Melon? Nie.
No bro.
Poszukam coś. Coś, co może być przydatne.
A co robi? A co robi to tornado?
O kurde. O kurde, czekaj, stary, co ja mam? Czekaj.
Co? No.
Uuu, dziewiętnaście milionów. Ja coś mam. Tejam.
Co ci mogę dać? Co ci mogę dać?
Jestem tam.
Nie no, disco to ma to na pewno nie. Co ja ci mogę dać?
Czy?
Liberty Lily.
Teraz ja potem.
O.
Naprawdę.
O, trzymaj.
Ma. Co?
Tylko żebyś na to nie usiadł.
Czy to jest? Czy, czy to jest?
Tylko żebyś na to nie usiadł. Bo będziesz cooked.
To gdzie ja to? Co to jest?
Czekaj. Mm. Co to? A, Stone Bite. Uuu, sugar apple.
Ile za to dostanę? Pięć milionów. Mogę to?
Tuba.
Co to jest? Burning boot. Mogę to?
Nie no, stary, co ty?
A ile to jest warte?
Dwa, dwieście, dwadzieścia milionów.
Aha.
Moja najdroższa rzecz kosztuje miliard. Miliard siedemset.
A czemu tu ich prawie nie ma w tym sklepie? Nawet nie ma bambusa, kokonata, dragon fruita, grapsita, mushroom seed, pepeperu nie ma, kakao nie ma, woman sema nie ma, Eber Lily nie ma, sugar apple nie ma, Gia, Giant Filton Seed.
Jakie ja mam lagi.
O.
Co? To jest gear, gear shopie, gear shop.
Są trzy osoby. A dasz mi coś?
No już ci dałem, stary.
Tak, tak mało.
A co ja jestem? Ty, a co tam było?
Jesteś, jesteś Matka Teresa.
Hmm? Czekaj, ja tam... A, jak się nazywał? Jak to się nazywa? Wręcz.
A tak normalnie dostaję jedenaście tysięcy to.
Jestem ten Pinecone.
To dasz mi coś?
No Boże! Nie, nie dam, a co? Increase your pet by one age.
No czemu?
Daję.
O, bambusy są. Jo.
Bambusy są słabe.
To jest
Uuu. Ho, ho, ho. Czekaj, bo coś... Home the egg shop. Damn!
Co?
Czyli mogę teraz sobie kupić... Okej. Okay. Fajne, dobra. I zrobili to lepiej. Zdecydowanie, bo teraz jest lepiej, łatwiej zobaczyć. Paradise Egg. Mimic Octopus. Hmm. Ale ten Mythical jest dobry, bo miałem Red Foxa. Seagull. Ej, a wezmę sobie to jajko.
A czemu tam nie mogę się tepnąć?
Bo nie, co? Halo, halo, halo.
Crafting.
Czekaj. Common... O kurde. Common Summer Egg. dwadzieścia minut.
O, mam summer.
Tu, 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 tu.
O, pet mutation.
Mm. Burning Bull. O.
Oszukali mnie. O jest.
Pandores, dzięki za O B S-a.
Co ja kupiłem w I to mnie, i to mnie, i to mnie kosztowało milion, ej.
Milion?
No.
Ale ty możesz kraba dostać.
O. dwadzieścia minut. Ja pier...
No, dwadzieścia minut. A bug egg chyba cztery godziny czy sześć? Nie wiem.
O. A daj mi to.
Chcesz, doznaj. Podaj nick.
Pameś dziewięć dziewięć. Tak, tak. Ma to naprawdę.
Już. Ale ja mam lagi, Boże święty.
Golden!
Um, golden? Co golden? A co? Co?
Nie widzisz?
O co ci chodzi?
Nie, nie widzisz tego?
Nie.
No to to...
Ej.
No, no nie.
Um, e, co ty masz za truskawkę, stary?
To, to jest od tornada. To są... To nie wiem.
Chyba zmutowaną jakąś, co nie?
O. No patrz, pokażę ci. O, to jest to!
To jest borówka.
No nie, nie czekaj. Parówka. <laughs>
Borówka.
Tomato nie. Gdzie to jest?
A mi się spać chce.
Gdzie to jest?
Nie wiem, o co ci chodzi, stary.
Nie ma tego. A dasz mi coś?
O, dobra, stok.
O. A na, na najpierw coś sprzedam.
Nic stoku nie mam, Boże, nic ciekawego.
Jak to? No bo czemu tak nie ma?
Słabo.
Dawą ci.
Coś nowego?
Tak.
Flower sprinkler. Small toy.
Czemu tam nie mogę się ten?
Ej, nowe te są. Amber Spine, Grand Volcano i to są te inne.
E, e, bo ona...
Jo, dwa Ember Lily? Bro, joke.
To jest to samo, a nie.
Coś tu dobra nie chcę przejść. Czemu?
No. Hmm.
Tam send request. To ty? Ten. Bo tu wysłałem.
Hmm.
Amber Spine jest dobry. Albo ten Grand Volcano. Mi się wydaje, że nie.
Cooking pot. Nic ciekawego, jak zwykle. A to jesteś ty, to nie wiem. To musisz odświeżyć chyba stronę, albo musisz wyjść i wejść z aplikacji.
Z aplikacji.
Ej, dobra! W końcu będę mógł robić taktykę, że zosta- zostawiam laptop. Ej, dobra, weź, to podaj nick.
Patryk.
Ma, masz tu napisane, stary, tu.
Ty podaj.
Kokos from Ohio.
Nie, bo ty masz... Ty masz Malwisia.
Ale to też zadziała.
Zobaczę.
Nie wierzysz mi?
Malwisia jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ale po co mój inny nick? I tak będę go i tak będę go zmieniać w sumie, bo nie wiem.
A nie. Kokos from Ohio.
Gdybym ty koloru takiego nie ustawiała. A chcę tego Dragonfly'a. To jest mocny pet. A motyw red.
Jest. Ma, jesteś.
Bro. Podałem. Seagull jest dobry, wiem, że krab coś tam potrafi, ale że Seagull? Nie wiem, co to daje. Jeszcze trzynaście minut.
No. A gdzie to jest?
Zrób sobie Grand Volcania S O P. Serio?
Ile?
Damn! Co? siedem trylionów. Grand Volcano. Tylko... Mm. Muszę to po kolei, co nie?
Wow.
Mm. Skąd ja mam...
On ma dinozaur. Ej, Patryk.
Co?
On ma dinozaur. On ma dinusia.
Też mam dinozaura. Też mam.
O.
E, w ogóle, skąd ja mam wziąć ten horse tail, czy co, jak to się to nazywa? Tu jest gdzieś?
Ja nie tu.
Nie. Ej, stary, wiesz, co to jest? Hor... Nie wiem, jestem ślepy.
Ja w to nie gram.
A to jest to! Dobra, trudno.
Ja w to nie gram, Patryk.
A to jest H chyba. Mm, aha, dobra, to jest horse tail. Stonebite.
Mm. Szuk, co? O kurde! Dejan! Ale się przefarciło teraz. Czekaj, czekaj. Mm, ja pójdę zrobić ten, ten. Ten, co mówię, że jest dobry. Dobra, Stone Bite potrzebuję. Bambu. I corn. Bro, serio. Cały czas był walony bambu, a teraz jak zwykle to nie ma. No to jest najgorsze w życiu. Ja bym chyba dzisiaj, żeby mieć tego pinecone'a. Bo jak widzisz, to mam ten, taki duży ten burning bud. Bro. What is this? Co to jest? A to jest to. To jest rainbow. To coś ile daje. Szkoda, że nie ma sceny na Pinecone. A? Grand Volcano. Mm, muszę czekać na stok walony. Godzina czekania na stok. Super. O, mutację dostało. pięćdziesiąt teraz warte. Czekaj, wcześniej było dwa, te dwadzieścia pięć milionów dostałem. Czemu ten Burning Bud jest większy niż mój cały ogród? Ogród. O co tu chodzi?
Dobra, tylko Master Sprinklera jednego użyłem. To jest takie duże. Yo. Ja bym sobie wziął te te. O. Sand Snake. Co to? Czekaj. No, wezmę zamiast ten. O, buying from the seed gear shop has one percent chance to duplicate the buffed item. Ej, to nie jest takie złe. Tylko to jest jeden procent. jeden procent to jest zawsze mało. Czy siedem minut będę mieć jajko. Jak krab, jak masz kraba, czy miałeś, no to on jest dobry? Też mam pszczołę. Też mam anta. Co to za niebieskie coś? Ja mam trzydzieści milionów petów, jakby co. Nie. Dobra, czuj z tym. Czekam tylko na tego stoka. Krab jest średni. A co on robił? Bo raz miałem Red Foxa tego. Ale nie mam. Hmm. Dobra, czekaj. A po co mi sprawdzałeś ten, ten Elephant Ears? Ja nie wiem, czy nie zrobię ten, ten Master Sprinkler na to, czy się opłaca.
Bo to tylko siedemdziesiąt jeden, to jest mało. Nie wiem, czy robię ten sprinkler method, bo chodzi o ten master sprinkler i wyjść z serwera. I później zobaczyć. Bo to pewnie będzie już duże. Bo właśnie zrobiłem na tym Burning Budzie i no, no trochę duży jest. Czekaj, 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 co to miało być? O Boże, nic nie ma. No za niedługo kończę streama, bo idę się ogarnąć tam. Co to, co to było? What the hell? Lily of the Valley. Co to jest? Bro, co ty masz za Sugar Apple? Damn. Boże święty, co to? Jezus! To aż poza ten wychodzi. What the hell? Czemu to jest takie duże? Co to było? Jeszcze dwie minuty. Stary, ja na razie kończę stream, bo idę się ogarnąć. Może później jeszcze będzie, ale nie wiem.